Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Kowalcze i najprawdopodobniej jestem najszczęśliwszym wykładowcą na świecie. A szczęście moje wynika z nominacji do konkursu, za którą bardzo serdecznie Państwu dziękuję. No i jednocześnie gratuluję osobom, które w tym konkursie razem ze mną biorą udział. Jestem z wykształcenia i z pasji przede wszystkim dietetykiem klinicznym. Lat temu już trzydzieści dwa wybrałam taką ścieżkę zawodową i przez te ponad trzy dekady pracuję jako dietetyk kliniczny. No a w międzyczasie postanowiłam rozwinąć nieco swoje kompetencje, bowiem zrozumiałam w trakcie różnego rodzaju seminariów, konferencji naukowych, w których brałam udział, że poza posiadaną wiedzą niezwykle ważny jest warsztat pracy. Dlatego wybrałam również ścieżkę związaną z dydaktyką, nauczaniem, z metodyką nauczania i pozwoliłam sobie ukończyć kilka różnych studiów podyplomowych, między innymi przygotowanie pedagogiczne. Dodatkowo jeszcze z biegiem czasu okazało się, że być może kompetencje coachingowe będą przydatne, więc i takowe posiadłam. Myślę, że to poniekąd sprawiło, że jestem tu, gdzie jestem w tym, w tym konkursie, że Państwo doceniacie być może specyficzny sposób prowadzenia zajęć. Metoda sokratejska, którą wybrałam przed laty, ma swoje, w mojej ocenie, bardzo dobre, pozytywne działanie, bowiem nie mówię Państwu o tym, że białe jest białe, ale wspólnie dochodzimy do pewnej ścieżki i ustalamy, jakie są kolory tego, tego świata. Oczywiście to pewna metafora, ale myślę, że ta metoda sokratejska wyróżnia nas w metodyce i sposobie, sposobie nauczania. Polski system edukacji raczej tłamsi w nas potrzebę rozwijania swoich, swoich pasji, a tutaj mamy coś na drugim stronie, na, na drugiej stronie medalu i możemy odkrywać te ścieżki edukacyjne.
Co jest pani mottem?
Motto zawodowe, drodzy Państwo, to jest rzecz, która przychodzi nam z czasem, kiedy uczymy się pracy w konkretnym zawodzie dietetyka. To jest praca z pacjentem na jego rzecz, dla jego dobra. To jest swoisty rodzaj misji, którą pełnimy i dobrze byłoby, żebyśmy pamiętali, że dobro pacjenta jest faktycznie najważniejszą rzeczą. Dlatego też moim mottem jest też sfokusowanie się na tym, żeby nie ulegać pewnym modom i trendom żywieniowym, bo tych jest całe mnóstwo i nauka to doskonale weryfikuje. Dlatego moje motto brzmi: nie ma diety cud, ale jest dietoterapia. Dietoterapia, która pozwala poprawić stan odżywienia pacjenta, pozwala mu poprawić swój stan zdrowia. Nie zawsze możemy doprowadzić do sytuacji wyzdrowienia pacjenta oczywiście, ale, ale dietoterapia jest narzędziem bardzo skutecznym w pracy z pacjentami, poprawiającym komfort życia.
Modułów w toku współpracy z Wyższą Szkołą Inżynierii Zdrowia przez te kilkanaście lat współpracy prowadziłam naprawdę wiele, zarówno na dietetyce, jak i na kosmetologii, ale także na studiach podyplomowych. Ostatnio moje zainteresowania zawodowe sfokusowały się, no, nie trudno się domyślić, na chorobach zakaźnych i faktycznie ten moduł okazał się być najbardziej życiowym modułem zasady żywienia w chorobach zakaźnych, ale również w tym semestrze konkretnie realizujemy zagadnienia związane z żywieniem kobiet w ciąży i kobiet karmiących piersią. I o ile oczywiście zasady żywieniowe w tych specyficznych okresach fizjologicznych kobiety są niezwykle istotne dla samej kobiety, to my będziemy się też skupiać również na programowaniu żywieniowym, bowiem okazuje się, że sposób żywienia kobiety już nawet przed ciążą, ale także w trakcie tej ciąży moduluje stan metaboliczny naszego zdrowia przez długie, długie lata. Nawet w późnym wieku takie korelacje są wykazywane. Stan i sposób żywienia młodej kobiety, a stan zdrowia później dorosłego człowieka. Z tej perspektywy uważam, że jest to jeden z ważniejszych modułów. Oczywiście każdy wykładowca będzie twierdził dokładnie to samo, ale wiadomo, jak to jest w życiu. Naszym studentom obecnym i tym przyszłym życzyłabym przede wszystkim wytrwałości, tego, żeby nie poddawali się, zwłaszcza w okresie sesji egzaminacyjnej, kiedy nie wszystko idzie po naszej wspólnej, ustalonej linii, żeby odkrywali w sobie pasję, pasję wynikającą z nauki, bo okres studiowania to jest poszerzanie horyzontów i to oczywiście i poszerzanie pewnych możliwości, które nauka z sobą niesie, ale to jest również odkrywanie różnego rodzaju pasji. Chciałabym też, żebyście Państwo mieli świadomość, że my, nauczyciele, jesteśmy Waszymi przyjaciółmi. Jesteśmy tu po to, żeby Was nauczyć praktycznego, takiego, no, najbardziej praktycznego z możliwych sposobów podejścia do zawodu, który chcecie wykonywać, ale również jesteśmy tu po to, byście czuli się z nami dobrze, komfortowo i bezpiecznie, a zatem bądźcie szczęśliwi.